Dzisiejszym moim powołaniem, dzisiejszą moją misją, dzisiejszą moją pasją jest pokazanie wszystkim, co możemy uzyskać dzięki falom milimetrowym. Spektrum ich działania jest bardzo szerokie, więc nakręcę dzisiaj tych filmów, nie wiem, z 5, 6, 7, 8, ale tak naprawdę gdybym chciał nakręcić filmy o każdym jakby zastosowaniu fal milimetrowych, byłoby ich około 200-300. Dlatego skupię się dzisiaj na podstawowym działaniu urządzenia Biotrem SB i fal milimetrowych. Zobaczcie. Mamy urządzenie. Włączamy program pierwszy. Przykładamy to urządzenie. Przepraszam, bo jestem sam tutaj, sobie pomogę troszeczkę. O, w taki sposób. Do tętna lewej lub prawej dłoni. I tutaj dokonujemy kolejnego odkrycia i kolejnego niesamowitego działania, jeśli chodzi o fale milimetrowe, a mianowicie organizm ludzki, żeby normalnie funkcjonował, żeby był zdrowy, powinien na każdej błonie komórkowej, a wiemy, że tych komórek jest biliony, miliardy, biliony, żeby było napięcie 90 mV, no między 70 a 90 mV. Jeżeli takie napięcie jest na błonie komórkowej, to wtedy nasz organizm jest silny, mocny, potrafi być zdrowy, nie choruje, etc., etc. Ale poprzez działanie smogu miejskiego, poprzez działanie stresu, poprzez działanie przede wszystkim dzisiaj wszechobecnego pola elektromagnetycznego, w tym pola elektromagnetycznego 5G, to napięcie na błonie komórkowej słabnie. Jeżeli spadnie z 90 mV na 50, pojawiają się pierwsze dolegliwości chorobowe, a jeżeli spadnie z 50 mV do 20, wtedy zdrowa komórka zamienia się w komórkę upośledzoną, czyli inaczej komórkę nowotworową. Jeżeli przykładamy tutaj o urządzenie do tętna lewej lub prawej dłoni, później opiszę, dlaczego ważne jest, aby kobiety i mężczyźni przeczytali tą informację, dlatego że inaczej przykładają do tętna lewej, prawej dłoni mężczyźni to urządzenie, a inaczej kobiety. W każdym bądź razie, dzięki takim działaniom podnosimy napięcie na błonach komórkowych w całym organizmie do wzorcowego 90 mV. Oprócz tego oczyszczamy krew z metali ciężkich. Możemy również naszą krew oczyścić ze szczepionki, która została nam podana w związku z nieistniejącym, ale bardzo ostatnio popularnym i rozreklamowanym COVID-19. Możemy dzięki tej tutaj fali milimetrowej przyłożonej do tętna lewej i prawej dłoni rozbijać sklejone kapilary krwi, czyli te takie sklejone krwinki czerwone, które powodują u nas wszelkiego rodzaju niedrożności w krążeniu krwi, wszelkiego rodzaju zakrzepice, dzięki którym później tworzą się zawały, udary, wylewy i takie inne rzeczy. Tu przykładając urządzenie do tętna lewej lub prawej dłoni, oczyszczamy sobie krew, całkowicie oczyszczamy krew, dzięki czemu nasza krew krąży, zarówno układ naczyniowo-sercowy jest drożny i dobrze funkcjonujący, nasze serce odpoczywa, dobrze działa, ale pamiętajmy, że jest jeszcze drugi układ krwionośny, który jest odpowiedzialny za płuca, też się czyszczą płuca dzięki takiemu działaniu. Dodatkowe informacje oczywiście w opisie pod tym filmem.